We party all day and we party all night. We're
Anna. Anna.
No, it's me, Elizabeth. Are you all right?
Where am I?
Back in the land of the living. Here, let me.
I'll be fine.
You almost drowned. You need to...
I said I'm fine. Just give me a minute.
Do you hear that? <gasps> It's music.
Go on, I just need to...
Okay, I won't be long. I won't be long, Mr. DeWitt.
Cześć, ja jestem sprzedawca, znaczy Bananowy i widzimy się na plaży w Bioshocku. O, pieniążki, już nie wasze. W którą stronę mamy iść? W tamtą. Dobrze.
You fellas seen a girl around here?
W tamtą, dobra.
Blue skirt, dark hair? Airship. That could be our ticket out of here.
Wow. Dziwne te burze piaskowe. Aha, a my sobie zejdziemy tutaj.
The whole thing's rigged. All I want is fair pay for an honest day's work.
Not here.
Coś mamy. Tam jest jakaś skrzynia. Dzisiaj mogę być trochę mniej zręczny, ponieważ mam rękę w bandażu. Ale nie powinno mi to sprawić problemu. W grze. Dobra.
Everything's changed.
Dobra, idźmy za tą z magiczną strzałą. Na molo, pomost.
Hey, miss.
No to jest nasza partnerka, ale nie życiowa.
Miss. Hey, miss. Miss Elizabeth.
Hello. Oh, this is wonderful.
Wow, to jest
Dance with me, Mr.
I don't
DeWitt.
ćpana jakaś.
dance. Come on, let's go.
Why? What could be better than this?
Huh? How about Paris?
Paris?
Mhm.
I don't understand. How could we get there?
There's no point in making trouble. That's where that airship's going, but if you want to stay and dance, we can...
No, let's go. Come on, let's go.
No chodź.
Come on, let's go right now.
I'm out. It's hard to believe, but it's true, isn't it?
Jeżeli my przyspieszymy, ona też?
You smell that? I've never smelled anything like that before, have you?
O. A, już myślałem, że jej się nie da wyprzedzić.
Beaches I know don't smell much like that.
Get out!
You don't need to prove the way. Nie potrzebujemy. Chciałbym wiedzieć, kiedy będę mieć broń.
Mr. DeWitt, Comstock.
Bo jak będę mieć, to będę zabijać wszystko po drodze.
I've read about him. They say he can see the future.
Give a man a little power, he falls in all kinds of love with himself.
I don't like his look. Huh.
No, twoją wyprzedzić, wystarczy poskoczyć.
That fall into the water did you no favors. I'll keep an eye out for something that... Mr. DeWitt, here!
Bird.
Or the cage.
Or perhaps the bird.
Znowu ci z pierwszego odcinka.
Nothing beats the cage.
These two again. How do... Never mind.
Co wybierasz? Mogę przejść? A.
Look at these, they're amazing. Which one do you like more, this one or this?
No bardziej mi się podoba ten po prawej.
The bird is beautiful and the cage is somber, but there's...
Okej, weźmiemy ten po prawej.
The one on the right.
Are you sure?
I'm sure.
I love it.
Surprising. I expected the cage.
If you're going to be a sore loser, then I shan't do this again.
Now that's just sophistry.
Nie ma tak jak z kobietą na miasto, co nie?
My God.
Fitzroy! It has to be! Who else would do such a thing?
Look.
Czy to jest ten
Are you all right?
It was my
anioł? Ten? Tak, to ten.
We should get out of here.
Let's go.
Tells us we wise.
No widok nie jest za ciekawy. Lepiej stąd chodźmy.
He'll set this right.
Where was the songbird
He's the sword of vengeance.
Oh, please do not cross.
Make sure you have a piece of photographic identification ready for presentation.
Put those arms up now. Fingers apart. Legs apart. Stand still. Now hold steady.
Stronę.
This one. Hey, hey, copper. Look at this one. He's suspicious, if you ask me.
Wow! Mogłem tego nie pić.
All right, all right.
<laughs> No ale w końcu trzeba.
Damn thing's locked. What are you doing?
Ale ona ma wytrych.
You're a roguish type. What does it look like?
No tak.
Done.
Wgrodzona obciągarec znaczy włamywaczka.
Where did you learn to pick locks?
Trapped in a tower with nothing but books and spare time?
No, dzisiaj mi się słowa mylą, przepraszam.
<laughs> You would be surprised what I know how to do.
Padnijmy tu.
I must take any task with more than the slightest complexity.
W mordę chcesz, kapciu?
Oh, <laughs> hello, sir. Don't you tell me no never mind. Just some foolishness, you know? <laughs> Just monkey shine.
Uuu, to już powinniśmy mieć broń.
Hey, Mr. DeWitt. Found these silver eagles. There's a vending device over there.
Dobrze, co mamy kupić? Życie.
Dobra. Pistolet będziemy mieć, broń będziemy mieć.
Be something to bring you back to health.
A tymczasem idźmy.
It's probably a good idea.
Maintain your manners.
Mr. DeWitt! Mr. DeWitt! There's no cause for
And get is special clothing. Dobra. Bierzemy.
anxiety. Mr. Fink sends this with his regards.
Okej. Dasz mi watę?
So, what was it that...
Daj mi watę.
Caught Mr. Fink's attention? Your savagery, Mr.
No daj mi watę!
DeWitt.
Zakopać. Dobra, to jest dziwne miejsce. Idźmy tam, gdzie powinniśmy.
Come and take a photograph with the father of our country.
Czyli tam na górę. A to co to?
Chop down the cherry tree. He
Dobra, nie chce mi się zwiedzać. Nie po to tu przyszedłem.
Annabelle?
Co za kapeć.
Excuse me? Annabelle, it's me, Esther. Oh, no, I'm not Annabelle. Are you sure? My name is Elizabeth. Do I know you?
Jesteś pewna, że masz tak na imię?
Elizabeth.
Nie masz tak na imię?
Isn't that a lovely name? That was odd.
Ale picz.
Last customer. Park's closing. Park's closing, everyone.
Cicho.
Excuse me.
Shoes sure could benefit from a shine. Guess I haven't paid much attention.
Czyściciel butów. Tuf, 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 tuf. Idziemy.
Hey, you want to watch out? I just swapped that.
Daleko skaczemy w ogóle. Nie używałem spacji w tej grze.
Have you got sauerkraut?
I przepraszam, że tak mało mówię, ale jakoś tak warga mnie dziwnie
Sauerkraut, yes, sir.
I'll take,
pobolewuje.
Two tickets for passage to the First Lady airship.
<laughs> Lubię dźwięk dzwonu.
Yeah, just a minute, friend. Yeah, I have it.
Uuu, widzę tam coś ciekawego, coś, co
How do you want to proceed?
In a bit of a rush, pal.
spożyjemy.
Hey, mister, you're gonna get mustard all over your nice suit.
Mm-hmm. I got it. I'll ring you back once the matter's in hand.
I don't like this.
Yeah, send in the bird. We're ready to execute.
Ku, draft weapon.
Stay where you are!
What are you doing? Get the girl!
Uhu, czekałem na tą akcję. Musiałem to zrobić, nie chciałem z nim negocjować. W dupie mam negocjacje. Ach.
Don't
Can't get a shot!
get away from me!
Dobra. Coś jeszcze?
Let me out! I want out!
Elizabeth!
Stay away from me!
Gdzie ty? No jasne. Wiecie co, mogłem tego nie robić.
Don't make me do this!
Oj, coś czuję, że nie będzie za ciekawie, wiecie? Tak. Ale że aż tak... Aż taką agresję we mnie wyrażacie, no. Ludzie, kochani. Uuu, chyba nie masz głowy. A, fuck. Wiecie co, mam nadzieję, że to można będzie powtórzyć, jeżeli mnie zabiją.
You won't get far.
No właśnie. I jednak. Wiecie co, jeżeli mam szansę, to wybiorę jednak tą drugą opcję. Aha, nie mam szansy, no szkoda. Jeszcze my się napijmy.
Someone sneaking about?
Jak tu się chować? Jak tu chować broń?
Elizabeth!
Wow! Shotgun! Ale fajowo mamy nową broń. Ale nie, no, ona nie może iść kosztem pistoletu. Ona może iść kosztem karabinu. Dobra, fajnie, mam nową giwerę. Przyznam się. A teraz idziemy tropem mojej towarzyszki.
Where is she?
Dobra, ciekawe jak to strzela. Wow! Jaki kaliber? 44, haha.
Should have come here!
O, na to czekałem. I co by sobie tutaj dodać? Co to w ogóle jest? Salts. Skoro wszystkie mamy po dwa, to nie bądźmy gorsi.
Perfect.
Aha, salts to jest do tych umiejętności rzekomej magii. O, to chyba machina, która była w tyłku konia.
Just stay where you are!
Get away from me!
Hey, come back here!
Gdzie ona jest? Czy wy słyszycie odgłos? Nie, wydawało mi się. No weź. No i się fochnęła.
I can't believe you did that. They're all dead. You killed those people.
Oj,
Elizabeth,
You're a monster.
zamknij się, byli tego warci. Nie jestem potworem.
what did you think was going to happen? Hmm?
What?
Do you understand the expense the people went through to keep you locked up in that tower?
O, to trochę się przymuliłem.
You think people like that are just going to let you walk away? You are an investment, and you will not be safe until you are far away from here.
What do they want from me?
I don't know. One thing I've learned. If you don't draw first, you don't get to draw at all.
You're Bleeding. Come here. What happened back there? It's not the last of it, is it?
I don't know.
There.
Wypierdolaj. A nie możemy więc strzelić, no.
Suppose I best get used to it. But I've read a thing or two about medicine. Do my best to keep you supplied with remedies.
Wow, dlaczego ona tak dziwnie?
If your wounds are deeper, I'll try to keep them on this side of the abyss.
Strzałka poskoczyła do góry. Tessie, cicho! Pies już tam zaczyna warczeć. No widzicie, odcinek jest krótszy albo dłuższy. Więc dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym epizodzie Satisfied. Cześć!